Co myślisz o wujku mieszkającym w, obecnie w osobówce?
Znaczy, z mojego doświadczenia, jak chodzi o ten rodzaj bezdomności, wydaje mi się, że to bardzo ciekawy rodzaj bezdomności właśnie.
Mhm.
Bo z czego co ja wiem, jest y, zwykła bezdomność, jest bezdomność finansowa, czyli mieszkasz u rodziców, u, u kolegów, ale też jest em, bezdomność na kawalerce. A w tym przypadku właśnie kawalerka na kółkach. Bo oko, mieszkanie normalnie kosztuje tak około dziesięć tysięcy złotych na miesiąc. E, mieszkanie u rodziców to trochę obciach, ale bycie bezdomnym jest prawie że za darmo. A, a mieszkanie w kawalerce na kółkach właśnie jest tym. Więc bądź bezdomny, bo jest tańsze.
<laughs> Okej.
I nawet ciekawe.
Co to jest van life?
To jest forma wypoczynku, wędrówki, poznawania świata.
No to to jak nazwa wskazuje, czyli to jest po prostu mm, życie w kamperze, nie? Czy tam kamperowe życie, coś na tej zasadzie. Yy, tak jak ja na przykład mam swoje motocykle i to jest dla mnie jakoś tam ważne, dla ciebie ważne jest właśnie życie na jakiejś tam powiedzmy yy, odludziu, yy, w miejscu, w którym w tym momencie chcesz być i, i sposób, w jaki ty chcesz żyć, no nie? No bo mnie też denerwują przeróżne rachunki, które trzeba płacić, których ty na przykład nie masz, no nie? Jesteś, ja jestem w jakiś sposób uwiązany lokalizacyjnie i jakby nie było jakimś tam w tej okolicy mogę przykładowo pracować, czy tam coś robić, a, a u ciebie to wygląda tak, że możesz tak naprawdę spakować się i wyjechać w dowolnym momencie i w dowolnym miejscu tak naprawdę. I też dla mnie to było kiedyś takie bardzo ważne i dlatego na przykład ja nigdy się nie przeprowadziłem do Anglii, chociaż mieszkam za granicą, bo dla mnie to było po prostu za daleko i zawsze chciałem mieć takie wyjście, żebym mógł w każdym momencie po prostu wrócić na przykład do Polski, jeżeli bym chciał. No.
Myślę, że van life to jest super sprawa dla ludzi młodych, takich do czterdziestu pięciu, może troszkę wyżej, którzy chcą poznać świat, poznać życie takie od podszewki, e, może nawet e, zderzyć się z życiem, bo na przykład ludzie mieszkający w mieście, myślę, nie zdają sobie sprawy, co to jest van life. Natomiast e, ci, którzy już troszkę e, podróżowali, e, myślę o pieszych wędrówkach, e, to troszkę znają życie i mogliby się odnaleźć w tym. No, ale dla takich ludzi jak ja, to już, to już myślę, komineczek, <laughs> fotelik na, na biegunach i takie już spokojne, spokojne życie, bo jednak Myślę, że już więcej wygód potrzebujemy w starszym wieku. I jakieś tam schorzenia każdy może ma, może nie ma, ale to takie pielesze domowe chyba bardziej cenię.
Co myślisz tutaj o życiu twojego młodszego brata na czterech kółkach?
Długoterminowo, czy teraz w tym małym aucie?
Oba.
We wcześniejszym kamperze można powiedzieć, było to powiedzmy do, do ogarnięcia i, i raczej i tak byłeś jedną z niewielu osób, które tak naprawdę na pełny etat żyły w, w kamperbusie. Tak to większość to raczej traktuje jako wyjazd wakacyjny, coś lepszego niż namiot, a coś gorszego niż hotel. Akurat u Ciebie to było powiedzmy sposób na życie. Aczkolwiek w takim, w takim autku, zwykłej osobówce to raczej to nie jest dla mnie raczej coś, co, co długoterminowo może funkcjonować, no nie? Znaczy na pewno u mnie by to nie funkcjonowało z tego względu, że ja nie jestem minimalistą taki jak ty i ja potrzebuję mieć dużo więcej przestrzeni dla siebie i moich rzeczy jakichś tam.
A co myślisz o tym, że twój syn po prostu wybrał taką właśnie drogę, życie na stałe, tu w kamperach, czy teraz w osobówce?
No to jest twój wybór. Nie mogę w to ingerować, bo jesteś pełnoletni i sam odpowiadasz za swoje czyny, także ja jedynie mogę ci wziąć i zasugerować jakieś inne rozwiązania, ale nie mogę żądać, żebyś zmienił swoje życie.
Ale uważasz, że to jest dobra droga, czy zła droga?
Uważam, że to jest inna droga niż społeczeństwo przyjęło. No ale skoro tobie to odpowiada, to ja nie mam prawa ingerować w swoje postępowanie.
Ktoś zadał pytanie, co moja mama myśli o tym, że żyje w osobówce?
No cóż, bo zastanawiałam się wiele razy.
Um, no myślę, że no każdy sobie pisze scenariusz swojego życia sam. Jeśli to Maćkowi odpowiada, czuje się wolny przez to, na pewno częściej ma takie poczucie wolności, trochę adrenaliny. No i w tym się odnajduje, no to jest spoko. Nie wiem, jak to długo potrwa, ale to jest jego życie.
Szczerze mówiąc, bym powiedział, że te wielk- większe auto było lepsze dla ciebie, bo było miejsce na pieska, ubrania i na dziewczynę, jakbyś miał. I wiesz, był, była toaleta.
Mhm.
I prysznic.
Um, no, przypominam sobie pierwszy e, taki kamper, e, który myślę był idealny dla dwóch osób. Tam można, że tak powiem, rzeczywiście cały rok spędzić, bo jednak takie wygody jak ubikacja, na zawołanie, to jest fajna rzecz. No tutaj no to trzeba jednak zatrzymywać się gdzieś na stacji, czy na postoju, czy no, a dla mnie ważna jest ubikacja. A poza tym, że tam w poprzednim można się było nawet wykąpać. To dla mnie, dla kobiety jest to ważne. Ale tutaj, jeśli potraktujemy ten samochód po to, znaczy jako transport w celu takim, żeby pozwiedzać, no to nie ma problemu.
A odważyłbyś się kiedyś e, zamieszkać w kamperze? Takim dużym.
Nawet y, kilka razy myślałem o tym, y, żeby wynająć kampera y, na parę dni i zobaczyć, y, czym to się je, jak można sobie wziąć i wypoczynek urozmaicić y, o nową formę. No jest to dla mnie rzecz nowa, nieznana, no ale wyobrażam sobie, jak to może wyglądać.
Ja z tatą rozmawialiśmy kilka razy, czy by sobie nie wynająć kampera, popodróżować. No, ja chyba jestem za stara na takie rzeczy, ale jako kilka razy w roku wyjechać i zamieszkać w, w kamperze, dlaczego nie?
Czy sam e, myślisz, że odważyłbyś się zamieszkać e, w samochodzie, czy to mały, czy dużym?
Właściwie mówiąc, jak byłem mniejszy, nawet do dzieci na, na tym namyślał, żeby właśnie samemu nie zrobić właśnie takiej kawalerki, ale problem właśnie jest z szkołą, że trzeba się uczyć, trzeba mieć jakieś miejsce do mieszkania, a kawalerka byłoby trochę problematycznie, jak chodzi, jak chodzi o młodsze lata, że dla mnie.
Czy jest to bezdomność?
W jakimś sensie na pewno, no bo ja nie traktowałbym samochodu jako swój dom. Jest to, powiedzmy, to tak samo jakbym żył w namiocie. Miałbym plecak i namiot. Czy to jest forma bezdomności, jeżeli tylko mam namiot? No trochę tak. I nie wiem, jak można traktować namiot jako dom, no nie? Chociaż ludzie wiele lat, wieków wcześniej też mieszkali po prostu w namiocie, czy jakiejś ziemiance i to był dom. <clears throat> Tak samo można by powiedzieć, no co, ktoś, kto wynajmuje mieszkanie, to co, jest to jakaś forma bezdomności, to jest twój dom? Nie, wynajmujesz go, przestaniesz płacić, to nie jest twoje mieszkanie, także to nie jest twój dom, także to, to są takie, trzeba by to dobrze zdefiniować, no nie? Dla, jak tak mówię, dla mnie to jest za, za mało takie jakby poczucia bezpieczeństwa i za mało przestrzeni jak dla mnie, nie? Ja raczej nie potrafiłbym w takim czymś funkcjonować na pewno długoterminowo, ja musiałbym mieć jakąś stabilizację, zresztą ja mam tyle swoich rzeczy, że nie, nie dałbym rady. Wszystkim wyszłoby koło dwunastu tysięcy euro rocznie mieszkanie w mieszkaniu. Na pewno, jeżeli chciałbyś policzyć to finansowo, to się bardziej opłaca, to na pewno by się bardziej opłacało mieszkać w takim wanie niż, niż mieszkać w mieszkaniu, tylko to jest temat taki, to nie jest też dla każdego, nie? Tak samo jak prowadzenie firmy nie jest dla każdego.
Mhm.
To jest, jest mnóstwo wyrzeczeń, jest mnóstwo takich różnych rzeczy, które są nieakceptowalne dla większości ludzi i dlatego to nie jest aż tak popularne i to nie jest sposób dla, na życie dla każdego. Na pewno nie dla rodziny z, tam, z trójką dzieci, to znaczy nie jest to niemożliwe, mało prawdopodobne i bardzo obarczone wieloma problemami, także to jest raczej, raczej osoba, która jest maksymalnie w dwie osoby, to może funkcjonować w miarę dobrze, z tym, że dwie osoby muszą być przekonane o tym, że to jest, że to jest dobre wyjście i to jest dobry sposób na życie. Tylko tak jak mówię, na, na jak długi czas, no nie wiem, no rzeczywiście na jakieś tam parę miesięcy to jest do ogarnięcia i większość by sobie raczej poradziła, ale wieloletni staż w, kar- w kamperze czy tam w jakimś takim wanie jak ten, no to, to jest nieakceptowalne i raczej mało kto, mało kto byłby w stanie to robić. Tym bardziej, że jednak jest, jest coś takiego jak... To jest też mentalność ludzka jakby, nie? Bo tu siedzi w głowie budowanie jakiegoś tam majątku, no nie? Budowanie majątku, a tutaj jest typowy minimalizm i masz tylko to, co potrzebujesz do życia. Także to, to jest tylko twoja najbliższa przestrzeń, nic więcej i nie masz nic, co, co kupiłbyś sobie po to, żeby to mieć, a tego nie używać, nie? Także wszystko, co tobie... To tutaj można by było fajnie określić taką zasadę. Wszystko, co nie jest niezbędne, jest zbędne.
To jest dobry tekst, no. To jest generalnie dobry tekst na sam początek, jak budujesz swoją, e, swój majątek. Żyjesz na minimum po to, żeby zbudować e, oszczędności. A oszczędności inwestujesz po to, e, żeby pomogły pracować na twój majątek. Żebyś nie tylko ty pracował na swoje pieniądze, ale żeby w końcu pieniądze zaczęły pracować na ciebie, nie?
Ten filmik nagrałem tylko dlatego, że ktoś zapytał mnie: Maciek, a co twoja mama myśli o tym, że mieszkasz w takiej osobówce na stałe? Także widzicie, czytam wszystkie komentarze. Em, jeszcze chciałem podziękować teraz e, wszystkim, którzy dołączyli do mojego YouTube'owego Patronite'u. E, Tam macie kilka fajnych bonusów, między innymi odcinki tylko dla was i odcinki w ogóle wychodzą wcześniej dla was, tak? Więc dziękuję wszystkim, którzy wspierają mnie właśnie na YouTube Patronite i do zobaczenia w kolejnych odcinkach, a specjalnie, e, szczególnie w tym, który się wyświetla teraz tutaj. Napisz w komentarzu, do jakiego filmu cię odesłało, bo on jest wybrany specjalnie dla ciebie. Do zobaczenia, hej!